Gwiezdny podmuch i księżycowe jezioro. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami i jeszcze jednym bardzo miękkim, chmurkowym wzgórzem leży kraina, której nie znajdziesz na żadnej mapie. To kraina snów, nazywa się Sennaria. W Sennarii noc nie jest straszna, jest miękka, jasna i bardzo, bardzo magiczna. W tej niezwykłej krainie mieszka ktoś wyjątkowy. Ma futerko jak chmurka, nos jak truskawkowy drops i oczy jak kubek kakao. To miś kołysanek. Każdej nocy wyrusza w podróż, by przynieść dzieciom sen. Ale nie byle jaki sen. Taki, który koi serduszko i otula duszę. Gdy zapada zmrok, miś zapala swoją świeczkę ze specjalnego, księżycowego wosku. Świeczka nie daje ciepła, ale roztacza ciszę, taką, która zasypia razem z tobą. Potem miś otwiera wielką księgę snów. W niej zapisane są wszystkie dzieci, które potrzebują dziś snu. Czy twoje imię tam jest? Tak, jest. Miś uśmiecha się do ciebie. Miś wychodzi z domku. Idzie powoli, aż dociera do jeziora księżycowego. Tafla jeziora jest jak lustro. Odbija nie tylko niebo, ale też twoje marzenia. Miś siada w swojej łódce, zrobionej z wielkiego liścia lotosu. Wiosła ma z piór sowy, a woda nie robi ani jednej zmarszczki. Noc jest cicha, a niebo pełne gwiazd. I wtedy pojawia się on. Gwiezdny podmuch. To maleńki wietrzyk, który wieje tylko wtedy, gdy dzieci zamykają oczka. Misiu, szepcze, czy masz dziś nuty snu? Jeszcze nie wszystkie, odpowiada miś. Szukam dziś nutki ciszy. To ruszajmy, mówi podmuch i tańczy w powietrzu.
Przemierzają las, ale to nie jest zwykły las. To leśna cisza. Tam nawet liście spadają bez szelestu. Na środku polany siedzi stara sowa. Sowa szeptanka. Nutka ciszy? Mówi. Usłyszysz ją tylko wtedy, gdy wszystko inne zamilknie. Miś zamyka oczy, robi głęboki wdech i wtedy słyszy ją. Maleńką, cichutką, taką, która szepcze. Jesteś bezpieczny, odpocznij. W drodze powrotnej docierają na polanę gwiazd. Tam każdej nocy spadają gwiazdy. Jedna z nich siada wprost na nosie misia. Niosę sen o lataniu, mówi. Weź mnie ze sobą. Miś wkłada ją do swojej torby i ruszają dalej. Po drodze miś zbiera nuty snu, pajączek tka melodię z pajęczyny. Żabka dodaje rytm wody, jeżyk zostawia szelest liści. Każda nuta to inny sen. Łódka płynie sama, nutki snu grają w księdze. Każda strona rozświetla się imieniem dziecka. I wtedy miś szepcze twoje imię. Nutka ciszy, nutka latania, nutka serca. Wszystko jest już gotowe. Śpij już, śpij, noc się tuli do twej głowy. Świat już śni, a ty jesteś bardzo gotów na przygodę przez sny złote, gdzie nie trzeba mieć ochoty, by odpocząć, by się skryć. Śpij już, śpij i śnij. Miś zamyka księgę, świeczka gaśnie, jezioro milknie, a niebo przykrywa twoją kołderkę. Miś siada cicho przy twoim łóżku, głaszcze cię po włosach i mówi cicho. Dobranoc, mały śniący. Dziękuję, że jesteś. Jutro też tu będę.